Nie mogę cię zapomnieć, gdy byłaś obok mnie. O, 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 w mej głowie tyle wspomnień, a teraz nie ma cię.
Konkursy, występy, koncerty, a wszystko to w niezwykle urokliwym miejscu, chodeckim amfiteatrze. Jak co roku Noc Kupały w Chodczu przyciągnęła masę publiczności. Na imprezie bawili się zarówno miejscowi, jak i wiele osób spoza powiatu włocławskiego. Przygotowano masę atrakcji, a gwiazdą wieczoru był zespół EXTAZY.
Mieszkańców z roku, rok, z roku na rok jest coraz więcej. Gwiazdy też no, pomagają nam w tej frekwencji, bo myślę, że Noc Kupały to jest no, taka tradycja i święto, natomiast ludzie też przychodzą, publika przychodzi, żeby posłuchać gwiazd wieczoru. Rozpoczęliśmy o godzinie osiemnastej trzydzieści występem Ochotniczej Straży Pożarnej, znaczy orkiestrą dętą Ochotniczej Straży Pożarnej z Chodcza. Następnie występ dzieci i młodzieży ze szkoły podstawowej, bardzo piękny kabaret, polecam, będzie powtórzony na pewno. A teraz mamy właśnie, jesteśmy w trakcie występu gwiazdy Bogdan Borowski, dawny zespół Milano i, i następnie Extazy, a potem dyskoteka do białego rana.
Dla artystów sezon wakacyjny to czas plonów i wielu wyjazdów i koncertów, a najważniejsza jest publiczność, która w Chodczu nie zawiodła.
Publiczność, jak było widać, naprawdę świetnie się bawiła. Jestem pod ogromnym wrażeniem. I no cóż, po, tylko pozdrawiam tą cudowną publiczność. Młodsi, starsi, wszyscy. Zawsze od publiczności, że tak powiem, czerpię pozytywną energię i napędza mnie to do, że tak powiem, pisania nowych piosenek, lepszych jeszcze cały czas.
Tradycyjnie już wieczorem na jezioro w Chodczu zostały puszczone wianki.